Cześć, witam, dzień dobry, z tej strony Mr. Zubi, a to jest piękny widok na nasze nocne miasto, naszą stolicę, myślę, mogę powiedzieć śmiało, pięknego sowieckiego kraju. I zobaczmy, czy nam się te drezyny tutaj nie buntują. Nie, już chyba będzie dobrze. Problem się zacznie, jak dojadą w to miejsce. Nie chcą tego budować, nie wiem czemu. Przypisane jest, ale nic nie przyjeżdża. O, czekaj, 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 czekaj. Czy ty jeździsz z robotnikami? Co ci robotnicy jeżdżą w jedną i w drugą sobie? Po prostu, tak? Sobie dla sportu? Ciuch, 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 ciuch. EN57. Piękna maszyna. No tak, i przywiozło do miasta 208 robotników, którzy nie wysiedli, bo nie mają po co, więc dobrali. Nie ma ich tak dużo, bo wszyscy są w pociągu i jeżdżą w jedną i w drugą. Co tam się dzieje? Oni wysiadają i wsiadają z powrotem. No i tak, wysiedli i oni z powrotem wrócili na stację. A tu ich czeka 60. To jest chyba maksymalna pojemność przystanku, tak mi się wydaje w takim razie. I dlatego nadwyżka nie mieści na przystanku. Okej. Może tak być. A gdzie są autobusy? Jedzie. Ja w ogóle bym chyba coś tu wam... Właśnie, i oni zniknęli. Za długo czekali. Dobra, wszystkie pojazdy. Tutaj jeżdżą takie autobusiki 3. Dobra, i ja wam tutaj muszę w tych przystankach trochę nazmieniać. Ponieważ tak. To jest przystanek Switchowe. Switchowe. No, tak właśnie. To na tym Switchowe ładuj, wyładuj. Tak, wyładuj. Ale A, w pasażerskich nie ma opcji czekaj na pełen załadunek, a szkoda. Bo wtedy on by nie odjeżdżał, tylko stałby, czekał pusty, aż przyjedzie pociąg. A tak to przyjeżdża pociąg i oni się mijają z nim. Skoro nie mam opcji, żeby poczekać na pełny załadunek, to nie mam jak tego zgrać i zsynchronizować. No dobra, ale drugą rzecz, jaką chciałem zrobić, to chciałem zrobić, żeby na tym przystanku Balasros, przystanek 2, czyli na tym, on nie zabierał robotników. Tylko niech zabiera uczniów i pasażerów. Robotnicy jeżdżą z tego przystanku tylko na górę. Do pociągu nie mają po co. No ale to mnie trochę zmartwiło. Myślałem, że będzie opcja czekania. A to tylko przy towarach. Czyli tutaj serio chyba jedyne co będę mógł zrobić, to zwiększyć po prostu ilość tych autobusów. No, bo tu przyszło ich 60, reszta wróciła tak, z powrotem do pociągu, bo nie było dla nich miejsca. No i co? Autobus jest tutaj. No. No a teraz przyjeżdżają, kurde, jeden, drugi. I trzeci. Jak tu jest pusto. Dobra, pomyślimy nad tym innym razem. Coś wykombinujemy. Dobra, zobaczmy sobie, jak my tutaj z terenem stoimy. Troszkę, myślę, możemy sobie tutaj wygłaskać. Żeby to takie ładniejsze, gładkie było, ładnie by nam się tutaj budowało. No to taka górka już się robi konkretniejsza.
No dobrze, i tutaj będziemy robić nasz przemysł tekstylny. Nasz przemysł tekstylny będzie miał pracowników z tej stacji. Czyli tak, zakłady włókiennicze. Tutaj będzie tak, przyjeżdżał sobie samochodzik. On będzie przywoził nam płody rolne i chemikalia z tego magazynu na górze. To myślę, że możemy sobie tak postawić. Zasilanie prądem jest. I zakłady odzieżowe. One tylko tkaninę potrzebują, czyli myślę, że tak od razu możemy się wpiąć, co? Bezpośrednio. Czy magazyn po drodze zrobić na tkaniny? To by musiało wyglądać może w ten sposób. Gdyby to wyglądało w ten sposób. Albo jeszcze inaczej. Jeszcze możemy spróbować inaczej. To mi się nie... Dobra, remont. To zacznijmy od magazynu teraz. Magazyn tu. I magazyn sobie zrobimy tutaj. Niech będzie tutaj. I teraz zakłady włókiennicze zrobimy sobie. No, głupia tabliczka.
Może będzie ok. I zakłady odzieżowe robimy sobie tutaj. Tutaj. No i fajnie. No i fajnie. No tak bardziej rozsądnie to, żeby tutaj z ulicy wychodziło skrzyżowanie, a nie z wjazdu do magazynu. Więc zrobimy sobie tak wyjazd i jeszcze na wprost i jeszcze na wprost i o, prawie prosto. Tutaj sobie zrobimy tak, zrobimy sobie tak i zrobimy sobie i nie zrobimy sobie. Od razu stąd wyjdziemy. Za blisko. Dajmy tak. Jeszcze kawałek. Koślawe. Dobra, nie będzie tak. Nie będę tutaj dalej kombinował. Nikt z tego strzelać nie będzie. Chyba. Patrząc na datę, to nie powinien nikt. Już. No i dobrze. Niech nam to już budują. Teraz takie połączenia tu i tu. Dobrze, bardzo ładnie. No i ścieżki. Tutaj bezpośrednio. Tutaj przejście dla pieszych i tutaj. Tutaj więcej nie potrzeba. No i dobrze. No i mamy to.
No i dobrze, mamy to. To teraz tylko niech nam budują. Akurat to podejrzewam, że pójdzie całkiem sprawnie. Ale na ten tor to poczekamy sobie. Chociaż jak już się nie blokują i nie stoją sobie przez 500 lat, patrząc się na siebie, to jest lepiej. O matko, ale mają ruchy. Nie ma tych ludzi na budowie. Ejże, ejże, ejże. Dwóch, na 118, dwóch. Dobra, może zrobimy eksperyment. Ja tutaj, w tym sklepie, do którego właśnie chodzą mieszkańcy stąd. Wy macie tam dojście. Ten skrajny ma. I ten skrajny tym bardziej ma. To my kupmy sobie tych ubrań i elektroniki. Kupmy za ruble. I czy to coś nam zmieni, że tych ludzi tutaj będzie więcej pracowało? Nie, bezrobotnych nam przybywa. Mają elektronikę, mają telewizory, mają komputery. Łohohoho. Właśnie, samochody. Ja w ogóle tutaj w tym mieście nie buduję parkingów. Czas to zmienić. Tym bardziej niedługo będziemy, mam nadzieję, produkować już własne samochody, bo naprawdę jesteśmy na takim etapie, że się zbliżamy już do takiego końca. On jeszcze szybko nie nastąpi, bo no to jeszcze trochę potrwa. Ale generalnie aktualnie uważam osobiście za taki w cudzysłowie koniec gry, kiedy no, na tym etapie zbudujemy to, co mamy maksymalnie, czyli już jak postawimy tą fabrykę samochodów, która do produkcji potrzebuje wszystko, co po prostu istnieje, no to jakby no kończymy. Potem możemy to rozwijać, udoskonalać, robić z tego masówkę. Nikt tutaj nie mieszka. O. Ale no już jakby osiągniemy wszystko, co można, tak? Dobra, tutaj jest robotników 183. Powinni chodzić pół na pół na dworzec. A czeka ich tu mało. To może w ogóle ich wyślijmy tylko na dworzec.
180 chłopów. Przepraszam, robotników, nie chłopów, robotników. No ale widzę, że tu przychodzą i stamtąd. Ja nie wiem. Może stację tutaj dorobić. Będą sobie piechtolotem z pociągu wysiadać i iść. Ej. Może to nie jest głupi pomysł, jak myślicie? A przynajmniej nie bardzo głupi. Sprawdźmy to. O. Sprawdźmy to. Tylko jakby to... To bym... Pauza. Ja myślę, że może mi to wybaczycie, ale ja tutaj ten odcinek torów zburzę. I za gotówkę 300 rubli, mam nadzieję, że mi wystarczy. Zbudujemy tutaj połączenie i tą stację dodatkową. A co tam? No. Zróbmy to. Dobra, tutaj od semaforków to zburzymy. I chyba dotąd wystarczy. Tak tych torów burzę więcej, żebym miał miejsce na jakieś ładne wprowadzenie tutaj tych łuków czy coś. Tu infrastruktura, tutaj woda, tak? No, kopareczki sobie z tym nie poradzą. Tak sobie poradzą, a pod budynkiem sobie nie poradzą. Trochę tutaj przysypiemy rzeki, nic się nie stanie. O. Dobrze. I teraz jakoś tu się złamać.
No taki zakręt, no właśnie, no torowisko powinno być łuk, nie zakręta, to jest zdecydowanie <laughs> ewidentnie taki konkretny zakręt. No dobra, ale jak ja bym chciał to inaczej poprowadzić, to bym musiał całe to przebudować, a nie chce mi się tego robić. Zdecydowanie nie. To zburzyłem tyle, że niby miało być ładniej poprowadzone, a każdy widzi jak jest. I zapłacę za to połowę tego, co mam. Ok. To jeszcze zróbmy przed stacją krzyżówkę jedną, krzyżówkę drugą i źle. Bo zapomniałem o semaforach. Semafory ustawiamy tutaj takie te dwukierunkowe, tak żeby pociągi mogły korzystać z obu torów. Czy one tutaj będą zawracać? Nie, a myślę, że jak będzie jechał jeden za drugim, to trudno, poczeka. Dobra, to tu nie będzie krzyżówek. Tu jest po prostu powtórzeniowy, znaczy powtórzeniowy, no taki oddzielający kolejne te segmenty, sektory, najzwyklejszy semafor jednokierunkowy. Zbuduj mi to i zbuduj też mi to. Nie będziemy czekać, budujemy jak leci. Tak, żeby sobie mógł tu pociąg już sobie jeździć, zatrzymywać i przywozić tych ludków. I skasujemy te autobusy durne, które nic nam tu nie dają. No co to jest? No 8 ludzi, 2 ludzi na 118. Tu sobie zrobimy połączenie chodniczkiem. Tu też chodniczkiem. No i dobrze, no i fajno. Stop. Ciapongu, zmienimy ci trasę. Cieszysz się? Jak ty masz to ustawione? Tam masz ustawioną pierwszą stację tą. O tą. Czyli po tej stacji zatrzymasz się tutaj, pojedziesz tam i po tej stacji zatrzymasz się znowu tutaj i pojedziesz tam. No i zobaczmy, jak to wygląda. 59 robotników wiezie z powrotem. Dobra. Dobra, no wieź. Play. No dobrze, jak nam to się teraz spisze tutaj?
Pakujesz coś, mało robotników. Po te ubrania w kolejki się ustawili, kurde. Zamiast do roboty jeździć. To nam zaraz tutaj cała setka pewnie wysiądzie do tych biur budowy. Nie sprawdziłem w ogóle, czy z tej stacji jest dojście do obu. Ale może... Tak, bo się rozdzielili. Wychodzą tu i tu. No i tu mamy 50, i tu mamy... <laughs> No i dobra, nie jest to maks, ale tak już można budować. Co to nam się pali? To coś dojedzie? Powinno. Tak, jedzie do pożaru straż. Nie wiem skąd. O, jedzie już, ale chyba tam stamtąd. Bo aktualnie, o, są nawet dwa wozy, trzy wozy, super. Kolejny wóz. Wow. Aktualnie tutaj w naszym kraju funkcjonuje tak. Tutaj remiza strażacka pierwsza. W mieście remiza strażacka jest druga. A w zasadzie pierwsza chronologicznie, jaka powstała. I tutaj przy kopalni jest trzecia. O. No i co? Trochę teraz lepiej z tymi ludźmi, nie? Szybciej budujecie? Nie, nie budujecie szybciej, bo stoicie znowu zaklinowani. O! Gdzie ty jedziesz? Wstrzymaj budowę i znikaj. Znów z powrotem. O! Naprawdę, budowania nie ogarniam. To mnie przerasta jeszcze w tym momencie. Tu jest czerwone i tu jest czerwone. Bo pod granicą nam się te tory łączą. O! Tu mamy rozjazd. Więc przed tym rozjazdem musimy rozdzielić te tory. I zrobimy to tak samo, jak tam zrobiliśmy w ten sposób. No dobrze, ale ten przynajmniej jeździ na łuku i się statyw nie klinuje, działa jak trzeba.
A teraz ten czeka na tego i ten też czeka na tego. Wszyscy czekają tutaj na siebie. I ten jeszcze przyjechał, zajął drugi tor. No to osobówka kibelek nie będzie pocieszony. Tym raczej nie będzie. No dobra, a właśnie. To ja teraz ten przystanek jest tu w ogóle niepotrzebny, ale on sobie zostanie opuszczony. A te dwa autobusy to ja im podziękuję, żeby zużywały paliwo jeżdżąc na pusto. A ludzie będą przyjeżdżać do pracy pociągiem. O właśnie, jedzie sobie, zobaczymy, jak oni wylegną. Ślicznie. Bardzo mi się to podoba. No, woził po 200 ludzi, teraz wozi połowę tego. Czemu ja tego nie mogę? Mogę. Idźcie sobie gdzie chcecie teraz. 37, 36. To gdzie wy pracujecie? To jest dalej po 180 mieszkańców. Mało, mogło być więcej, ale są. Więc gdzie wy pracujecie, że nie na dworcu? Ubrania kupujecie czy sprzedajecie? Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj jak sytuacja. Dobra, nie korkują się, budują, jadą. Czy teraz to trochę szybciej? Dwóch na budowie. Jeden. To się widzę wiele nie zmieniło. Oj, patrzcie jak fajnie. Ten ruszył do budowy. To ten tutaj mu się zwolniło, to wjechał. Bardzo ładnie to działa. W ogóle ostatni przyjechał, a pierwszy ruszył. Ma się te chodu dyżurnego, nie? No dobra. To ostatni rzut oka jeszcze na tą budowę tutaj. Dobra, tu się budują nasze uliczki, nasze ten. Więc myślę, że do następnego odcinka ja tu trochę odczekam, tak żeby te budowy trochę sobie poszły do przodu, żebyśmy sobie tego nie oglądali tutaj razem, was nie będę zanudzał. Takie rzeczy, co można patrzeć i oglądać na jakimś live'ie, rozmawiać i w to w tle niech sobie leci. A na odcinka zostawmy jakieś ciekawsze rzeczy do roboty. Także dzisiaj dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!